OMG! Jakie tu jest trawsko! Hej wszystkim, witamy się z Wami na naszym kanale. Kochani, przyjechaliśmy na polankę, na której kiedyś zbierałyśmy grzyby.
Pająk!
<laughs> Oliwia zobaczyła pająka.
Nie zobaczyłam, tylko był na mnie.
Jesteśmy w lesie.
Jezu.
Co ty dzisiaj jesteś taka strachliwa? Motylek leci. Motylek, ok? Nawet usiadł tutaj obok ciebie. Zobacz, polubił cię.
Był na mnie.
Dzisiaj nasza zabawa będzie polegała na tym, że schowam labubu.
To nie.
I policzyłam twoje labubu. I wyszło ich 12 łącznie z tym dużym labubu.
Ile ich tam jest?
To znaczy miałaś ich więcej, ale powtórki dałaś koleżankom, więc tyle nam zostało. Ogólnie to też przyjechałyśmy na grzyby, bo podobno już są, ale oprócz tego właśnie zrobimy sobie zabawę labubową w chowanego, czyli zaraz poproszę Amadeusza, żeby rozłożył te nasze pluszaki i my na 3-4 start będziemy ich szukać. Która z nas znajdzie więcej labubu, ta wygrywa. Ale niekoniecznie wygra ta, która będzie miała ich więcej, ponieważ na każdym labubu są zapisane punkciki, które będziemy podliczać i jeszcze na każdym labubu będzie ukryte wyzwanko. Gdzieś tu jest moja Olijaneczka. Cześć kochanie. Ubrałaś się nawet tematycznie do naszego zadania. I kiedyś też nagrywałyśmy z gangiem, ale nie pamiętam z którym, coś podobnego i właśnie tutaj w tym miejscu.
Produkciaków chyba. A nie, nie z produkciakami. Bo pamiętam, że była parówka. Dlatego
Widziałaś już jakiegoś grzyba?
Nie.
Poza tatą? Tata tam jest z tyłu.
Tak, widziałam.
To jest nasz grzyb. <laughs>
Widziałam, ale tylko tatę widziałam, tylko chyba.
Mamy złe buty, bo mamy klapki, ale nie będziemy tutaj zbyt długo. Po prostu pochodzimy sobie po tej polance, bo tutaj zawsze było najwięcej grzybków. I dobra, to ja wołam tatę. My szukamy sobie grzyby. On tutaj nam porozkłada wszystko i zaczynamy challenge'yk. A jeżeli ten odcinek Wam się spodoba, to oczywiście łapkujcie, subskrybujcie, dzwoneczkujcie, komentujcie. Pamiętajcie, że odcinki wrzucamy od poniedziałku do niedzieli o 8:30. Motylek. Nagrać motylka?
Motyłek!
Taki malutki, nie?
A tutaj te.
A może to jest ten sam?
Tak, to jest ten.
Ja Wam życzę miłego dnia i trzymajcie mocno za nas kciuki, ponieważ wygrana osoba może zadecydować, co dzisiaj robimy w ciągu dnia, bo u nas jest taki jakby spór. Oliwia chce jechać nad rzekę, a ja nie chcę jechać nad rzekę, więc jeżeli ty wygrasz, to robimy to, co ty chcesz, a jeżeli ja wygram, to wracamy do domu. Chociaż Oliwia już nawet ma strój kąpielowy na sobie, tak się przygotowała dziewczyna.
Tata powiedział, że już możemy szukać. Tata jest tam w samochodzie.
Więc idę na poszukiwania.
Powiedział, że zostawia nas i tak tutaj same. A szkoda, bo by powiedział nam 3, 4, start, Oliwia już biegnie.
O!
<laughs> Ja też je widzę. Ej, ty już masz dwa? Ja mam tutaj trzeciego. Chodź, chodź ze mną. Ej, to było za proste. Ha, grzybów niby nie ma w lesie, ale zobaczcie.
O, sekretny, sekretny, sekretny!
Ej, spadł mi zamiast grzybów sam labubu. Gdzie to jest mój? No ej, to jest nie fair. Tu widzę, ale nie mówię głośno, bo zaraz ktoś mi zabierze.
Poczekaj, ja sobie
Tu są dwa?
idę na...
Może ten duży będzie miał więcej punktów. Jesteś. No nie. Tam jest. No.
Padają mi.
Oliwia go widzi? Widzi go. To ja biorę tego. Chodźcie, labubu, ale by było super,
Ja biorę.
jakby zawsze te labubu rosły w lesie. Nie? To by było ekstra. Ty już nie masz jak się unieść, to chodź, zaniesiemy te labubu na stół. Na razie zabawa stop, dobra? Policzmy, ile ich mamy i ile nam jeszcze brakuje.
Żadnego.
Bo może mamy wszystkie, ale może niekoniecznie.
Chyba nie.
Widzę kątem oka jeszcze jednego, ale odłożę to, bo już nie mam trzeciej ręki, a muszę trzymać kamerę.
Padają mi.
To zbieraj. A ja biegnę po tego, którego zobaczyłam tu.
Nie. Tak ma English or Spanish.
Ale ty też nie byłaś fair, bo ty wzięłaś mi tego niebieskiego.
No ej, ale ja go już widziałam, już biegłam do niego, a ty mi go zabrała.
Policzmy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Mamy wszystkie. Zrobiłyśmy to w ciągu chwili, czyli tata ukrył je tak w miarę, że można było je zobaczyć na pierwszy rzut oka i bardzo dobrze, bo obawiałam się, że trzeba będzie wchodzić na górę, tutaj gdzie jest ten bunkier, a tam jest dużo krzaczorów.
Dobra, to liczymy punkty teraz, tak?
Policzmy punkty, ale musimy zrobić jeszcze zadanka.
2, 3, 4, 8, 9, 10, 11, 12, 13,
O nie, czemu ja mam takie liche punkty? Ja mam 7 tylko. Mało. O dobra, z punktami wygrałaś.
16.
Gratulation. Etap numer 1 jest zaliczony u ciebie, bo masz więcej labubu i zdobyłaś więcej punktów.
Czyli jedziemy na rzekę.
Nie, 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 bo jeszcze musisz wykonać wszystkie zadania, które się ukryły na tych karteczkach. Zaczynasz ty czy ja? Zadanka. Nie ma tak łatwo. Nie, chce mi się jechać nad tą rzekę.
No ale już powiedziałam, że jedziemy, to musimy.
Udawaj, że labubu jest gąbką, wyczyść nim buty przeciwnika.
To ten labubu, niestety biały, będzie gąbką. Proszę mi tu przeczyścić przód. Sorry, labubu. <laughs> Dziękuję bardzo.
I tego nie jest najśmieszniejsze.
Jeden bucik. Proszę mi oddać, ale jeszcze mam drugiego buta. Nie jest tak hop siup.
Nie, jedno, ale było...
Wyczyść buty.
Udawaj, że...
Buty, liczba mnoga, to nie jeden but. Trzymaj, proszę nie marudzić. Dobrze, że to zadanko akurat jest twoje. Dziękuję. To może ja zrobię teraz kolejne zadanko. Jakiego wzięłaś? Różowego. To ja też wezmę różowego. I przeczytam, co mnie czeka. Robimy tak, że raz ty, raz ja. Udawaj, że pijesz kwaśną lemoniadę. Takie coś mam. To powiedzmy, że to labubu jest lemoniadą i robię... I się krzywię. Niedobre.
Dobra.
A u ciebie co jest?
Udawaj, że labubu jest telefonem. Zadzwoń z niego do kogoś albo zamów jedzenie.
To dzwonisz do kogoś, czy zamawiasz pizzę albo frytki?
Pip, pa, pu, pu, pip. Drn, drn. Dzień dobry, chciałabym zamówić frytki i pizzę pepperoni z dowozem do lasu.
Oczywiście. Do lasu! <laughs> To ja nie wiem, czy ja panią znajdę. O, pani się rozłączyła i nie podała mi adresu. A zobaczcie, jakie to labubu ma groźne spojrzenie. A właśnie, widzowie się nas pytają, czy nagramy 24 godziny jako labubu. Być może, nie jest to wykluczone, ale bym musiała sobie kupić bluzkę z labubu, bo jak widzicie, o dzisiaj mam sukienkę w cytryny, bo nie mam nic labubowego. Ale to byłby fajny pomysł, nie? Żeby być labubu.
Mhm.
W ogóle Oliwia się zalabubowała, ona jest naprawdę mega fanką labubu. I często widzowie się pytają, co wolisz, Pusheen czy labubu?
Dobrze, że labubu jest bardzo ciężki. Spróbuj go podnieść.
I to trafiło na tego brzoskwinkowego labubu. Nie możesz go nawet podnieść, taki jest ciężki. Gorzej jak to zostanie. Nie, Oliwia nie pozwoli na to, żeby on tutaj został. Nie ma takiej opcji, nie? To jest jeden z piękniejszych według mnie labubu, które Oliwia posiada.
A który jest najpiękniejszy?
Mi się najbardziej podoba ten, którego zdobyłam na końcu, ten fioletowy. Nie wiem czemu, ja go po prostu kocham. Ten jest najładniejszy. To teraz robię ja zadanko.
Mhm.
To odpowiedz widzom, czy Pusheen, czy labubu.
Oba.
Czyli są na tym samym poziomie.
<laughs> No.
Udawaj, że labubu ma urodziny, złóż mu życzenia urodzinowe. Takie mi się trafiło. No to labubu. Nie wiem, które masz dzisiaj urodziny, ale zdrówka, szczęścia i słodyczy mama i Oliwia ci życzy.
Pierwsza.
Czyli to są nasze takie standardowe życzonka. No i czego mogę życzyć jeszcze labubu?
To teraz
Żeby zawsze miał zdrowe swoje zęby, których powinno być 9. Happy birthday to you, happy birthday to you.
i ma.
Chyba zaliczyłam. Dobrze? Zrobiłam zadanko moje.
Mhm.
<laughs> Dzięki.
To teraz Olianka.
Będzie jakiś wygrywasz coś tam?
Nie wiem, bo ja te karteczki już robiłam dawno temu i one były przyklejone losowo. Ja już nie pamiętam, co tutaj jest. Serio.
Udawaj, że jesteś groźnym labubu.
O nie, no wyglądasz jak ten labubu. Bo labubu jest troszkę takie groźne, nie?
Cześć.
<laughs> Już się ciebie boję, mój mały potworku. Wiedziałam, że się na mnie rzucisz. Już nie dam rady cię utrzymać. Zaliczone, jak najbardziej. To teraz ja mam dylemat. Wybrać tego różowego czy tego różowego? Duży czy mały? Który?
Duży.
Czyli Kuromi, w sensie tu ma sukienkę z Kuromi. Zostawiam cię na deser. O nie, on ci się ubrudził. Pójdziesz do pralki. Jak nic, wybierzemy ciebie i będziesz czyściochem.
I ciebie.
Nie mogę sobie poradzić jedną ręką. Byś mi tu pomogła. A, dobra, dam radę.
O Jezus, to labubu mi się przyczepiło tak.
Udawaj, że labubu jest szamponem. Wylej trochę na rękę i umyj swoją głowę. To teraz, kochana, może ty mi potrzymaj kamerę, bo ja teraz będę się myła.
Czekaj, ja swoje labubu.
Jeszcze te wszystkie karteczki musimy zabrać. Oczywiście robimy tak, że wszystkie nasze rzeczy, te taśmy zabieramy ze sobą.
No.
W lesie nie wolno śmiecić.
Dobra.
W ogóle nigdzie nie wolno śmiecić.
No to daj.
Trzymaj. Ale mam duży szampon. Odkręcam. Ck. Wylewam na rękę. I teraz muszę zdjąć okulary, nie? I teraz wmasowuję szampon w moją głowę. Tylko jak ja mam spłukać ten szampon? Czy ktoś mi powie, jak mam to zrobić? Nie da się spłukać. Nie mamy wody.
No to okulary to jest woda.
Dziękuję. Ej, ale ty jeszcze możesz 4 zadanka. Ja tak marnie, tylko jedno.
Udawaj, że jesteś na basenie i pływaj.
Zaraz wam Oliwia pokaże, jak pływa w rzece. Płyń teraz do mnie. Nie odpływaj nigdzie daleko. W swoich rekinkach. I teraz Oliwia powinna powiedzieć, to nie są rekinki. To jest krokodylek.
To nie są rekinki, to są krokodylki.
Robisz ty czy ja zadanie?
Ja.
To zrób jeszcze ty, a potem ja.
Okej.
Musimy się jakoś podzielić.
Gdzie jest sekretnie?
Jestem ciekawa, co tu będziesz miała. To jest ulubione Oliwii.
Udawaj, że labubu jest szczotką do włosów. Uczesz się.
Masz tu szczotkę do włosów. Sorry, labubu, dzisiaj masz taką funkcję. Przeczesz się. No cudownie, no pięknie.
To teraz ja biorę mojego ostatniego, który ma naprawdę śliczną sukieneczkę. Bardzo mi się podoba. Uwaga, uwaga, udawaj, że labubu jest kamieniem. Rzuć nim jak najdalej potrafisz. Excuse me.
Ej, ale to nie ten. Ja tamtego spakowałam, ale możesz tego.
Nie, to muszę tym rzucić, ty masz rację. Ten. Co cię czeka? Lot, tylko w którą stronę? W tą nie. W którą mam rzucić?
Obojętnie w tamtą.
Isiu! <laughs> Isiu! I siu! Tak mi wyszło lewą ręką. Wszystko ma, to znaczy nie ma tej opaski, ale ja ją zdjęłam, bo mówię, jeszcze nam się zgubi ta opaska z kuromi. Zapraszam labubu, proszę tutaj wrzucić do środka.
To teraz mój, ja tutaj sobie już naszykowałam.
To mi dalej przypomina wiewiórkę. To ma taki ogon jak wiewióra.
O, czyli udawaj, że labubu jest jajkiem. Turlaj nim jak najostrożniej potrafisz.
No, możesz tutaj turlać, tylko on przez ten ogon to się chyba nie da go turlać. No chyba okej, nie?
No.
I tobie zostało ostatnie zadanko. Totalnie ostatnie. Twój zielony, z którego kiedyś się śmiałaś, jak go odpakowałaś na challenge'u 24 godziny na trampolinie.
Udawaj, że jesteś leniwym labubu.
Oho, oko, oho.
Dobra.
Ej, tu się ubrudzisz cała. Naprawdę. Moje labubu leniwe. Będziesz cała brudna. Jeszcze masz do tego jasną bluzkę. No piękne, leniwe labubu. Czyli teraz muszę ci dać spokój, bo moje labubu teraz będzie miało drzemkę.
Przynieś mi jeszcze.
A jak labubu nie będzie miało drzemki, to będzie bardzo złe. I właśnie tak wyglądał nasz challenge. Jak <laughs> zawsze przegrałam. A ja wiem, czemu tak jest. Wiesz, czemu tak jest, że ja przegrywam? Ponieważ ja się skupiam na kamerowaniu. Musimy kiedyś zrobić na odwrót, że ty będziesz kamerować, a ja wtedy będę bardziej spostrzegawcza i na pewno mi lepiej wyjdzie wyzwanko. Było miło?
No.
Czyli teraz idziemy nad rzeczkę. Zapraszam panią. Jak ty stąd zejdziesz? No, proszę.
Normalnie.
Zabieramy śmieci i idziemy teraz do autka. Cześć, tatusiu.
Cześć, dziewczyny.
Przywitaj się z naszymi widzami.
Hej wszystkim!
Przegrałam. Przegrałam challenge.
A co się stało?
No, po prostu przegrałam. Nie poszło mi tak dobrze jak Oliwii. I teraz ona ma nagrodę, że jedziemy nad rzekę.
Okej.
Cieszysz się, czy się nie cieszysz? Bo ja nie.
Żółwik.
A ty chcesz jechać?
Jedziemy.
Na pewno spotkamy dużo naszych widzów.
Tego nigdy nie wiadomo.
Zawsze kogoś spotykamy. Zawsze.
Zawsze?
Tak. I teraz widzowie nasi pytają się, czy zrobimy jakiś konkurs. Bo widzowie chcą do wygrania mieć rzeczy z naszego sklepu. oliwiaimama.pl. Zapraszamy Was oczywiście na tą stronę.
Nie myślałem o tym. A, zapomniałem, poczekaj.
Bo sklep jest twój, więc ty musisz to przemyśleć. Przemyśl. I będziemy Wam dawać znać. No i w ogóle no piszcie, co wy byście chcieli wygrać z tego sklepu. Czy jakąś konkretną rzecz, że koszulkę, czy chcecie sami sobie powybierać, co chcecie wygrać.
No tak, to chyba za dużo by można było zrobić.
Ale że na przykład jedną rzecz mogą wybrać sami. To, co im się najbardziej podoba. Czy tam dwie rzeczy. No nie wiem, jakie by były zasady, ale to na spokojnie musimy przemyśleć. Czyli jest szansa na to, żeby był konkurs na naszym kanale.
Jest, zawsze jest szansa.
No właśnie. Coś wymyślimy, bo muszą być jakieś zasady. Czyli byście musieli coś zrobić, żeby to wygrać.
Teraz już mi dałaś do myślenia.
Będziesz miał czas, jak pojedziemy nad tą rzekę, będziesz miał czas, będziesz kminił i będziemy wam dawać znać w najbliższym czasie.
Nie, tata będzie ze mną.
Co z tym konkursem? A, no a drugie pytanie, no to jest, czy zrobimy spotkanie dla widzów.
Też o tym myślałem.
Ja też, tylko coś nie możemy się zebrać, ale może tak pod koniec wakacji, w sierpniu, już ludzie wracają do domów, z nadmorza i tak dalej, z różnych miejsc. I przed całą szkołą ludzie mają czas i może byście wpadli na takie spotkanko do nas.
Może.
Także kmiń, kmiń w tej swojej główce i jedziemy.
Coś wymyślę. Dobrze.
Let's go. No let's go! <laughs> Co? Jedziemy.
Ty prowadzisz.
Czemu ja? Ja?
No?
Ja?
No?
Dotarłyśmy na miejsce i zobaczcie, ile tu jest ludzi. Musimy gdzieś się wcisnąć. Po drugiej stronie jest ich jeszcze więcej. To chyba nie był dzisiaj dobry pomysł.
La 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 la.
Dobry? La bubu, la bla bu, la bu bu bu.
La la la.
Mój mały potworek jesteś.
La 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 la.
<laughs> Jakie śpiewy. Oliwia mówi, że jest płytko i to prawda. Tutaj normalnie można chodzić środkiem rzeki i ostatnio jak nagrywałyśmy dla Was film, to pytaliście się, co to jest za rzeka.
Panie chowam.
Pamiętasz, jak się nazywa ta rzeka?
Warta?
Warta, no. Jest mega płytko.
A jeszcze się zastanawiałam nad Wisłą.
Nie, Wisła jest gdzieś indziej. I Wisła jest większa, szersza, głębsza. Pierwsze wejście do wody. Płynie rekin, płynie rekin. Dum, dum, duru, dum, dum. Jesteśmy tutaj 10 minut, już spotkałyśmy mnóstwo widzów. Wszystkich was pozdrawiamy. Jest mega hot, gorąco. Idziemy zaraz pływać, tak?
Mhm.
No co ty taka znudzona?
Bo ja chcę pływać teraz.
No to leć pływać. Idziemy?
Mhm.
No to come on, baby. Mówię come on, baby, a moje baby dalej leży.
Pa!
Ktoś tu do mnie przyszedł. Zimno jest. Zaraz wyjdzie słoneczko. Oliwia przyszła z wody i teraz trzeba się ogrzać troszkę w pusinowym ręczniku. A co to za jęki? <laughs> Nie ma. A kuku jest i nie ma. Jak ja wyglądam?
Jezus, jak ja wyglądam!
Jak ja
Teraz dopiero zobaczyłem lusterko.
Wyszliśmy już z plaży. A jestem spocona. Wracamy do domku, ponieważ Oliana jest głodna. A jak Oliwia jest głodna, to jest zła. Ale fajnie było, nie? Mocno fajnie. Mamy godzinkę 17. Tata obiecał, że dzisiaj dla nas gotuje. Więc zobaczymy, co to za obiadek powstanie. Pokażemy wam.
Zapinaj. Oliwia głodna już tam nas podgryzać.
<laughs> Jaka mina. Kill you. Wygląda bardzo apetycznie. Obiecałam naszym widzom, że jeszcze pokażę nasze jedzonko. Wygląda tak. Na sam koniec tego odcinka pozdrowimy naszych kochanych widzów. I pierwsze pozdrowionka lecą do osoby, która napisała do nas z konta na Emi Kukuruc. I ty napisałeś, że Oliwia jest silna i że każdy w nią wierzy. Do tego dodałaś, że uwielbiasz nas oglądać. Serdecznie ci dziękujemy za ten przemiły komentarz. Buziaczki do ciebie ślemy. Pozdrawiamy Edyta Wrycza 1819. Napisałaś, że jesteś naszą fanką i masz 10 lat. Love you, kochana. Buziaki lecą do Klaudii S 6075. Lubisz nas oglądać i jesteś z nami od samego początku. Mamy najlepszych widzów na świecie. Pozdrawiamy Weronikę 24516 i ta osoba napisała: dziewczyny, jesteście naj, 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 najlepsze.
Love you. Buziaki wysyłamy do Laury z Grudziądza, plus jeszcze lecą pozdrowionki dla twojej mamy Darii. I dziewczyny napisały, że otrzymały od nas paczuszkę z zamówieniem z naszego sklepu i są bardzo zadowolone, co nas mocno cieszy. Dwa buziaki do Was lecą, dziewczyny. Pozdrawiamy Julię Trzcińską, myślnik Z4T, która bardzo nas lubi i lubisz wakacje za to, że możesz nas ciągle oglądać. Love you. Buziaki lecą do Oliwki Wojna, która ogląda nas na telewizorze i nie możesz dać lajka ani suba. Ale to nic. Najważniejsze, że nas oglądasz. Pozdrawiamy Natalię, myślnik C2N2X, która ostatnio jechała na hulajnodze z górki. Upadłaś na twarz i zdarłaś sobie cały nos. Masz spuchnięte ucho, kolana są zdarte, nadgarstki też i wszystko cię boli. Oh my god, jejku, bardzo ci współczujemy i mamy nadzieję, że jak już teraz czytamy ten komentarz, to że jest ci dużo, dużo lepiej. My życzymy ci zdrówka. Buziaczki do ciebie lecą na pocieszenie. Pozdrawiamy osobę, która napisała z konta FainFain myślnik J7S i jesteś naszym fanem. Jest nam bardzo miło. Buziaki. Pozdrowiłam 10 osób, jeszcze pozdrowię 5. Buziaki lecą do Rafał Raczek 4157 i ta osoba napisała, że też latem pracuje tak jak Oliwia. Sprzedajesz lemoniadę ze swoimi koleżankami i kolegami. Wow, superowo! Ja Ci życzę powodzenia w Twoim biznesie. Buziaki. Pozdrawiamy. Pakuła Madzik. Napisałaś, że jesteśmy super. Buziaki. Pozdrawiamy Olix 23 myślnik 78. Napisałaś, że jesteśmy najpiękniejsze na świecie. Love you, kochana. Pozdrawiamy Hejka Tuwerka myślnik Y2D. I ostatnie już na dzisiaj pozdrowionka polecam do Elizy myślnik O8E6Q. Napisałaś, że robimy fajne odcinki i aż chce ci się wstawać o 6 rano. To jest bardzo mega miłe. Te wszystkie komentarze od Was są cudowne. Jeszcze raz serdecznie dziękujemy za te Wasze słowa. Aha, teraz mi się jeszcze przypomniało coś. Mam do Was prośbę, żebyście przestali pisać swoje adresy, ulice, miasto i tak dalej, gdzie mieszkacie, ponieważ takich osób jest dosyć dużo i ja niestety takie komentarze usuwam, bo nie możecie podawać swojego dokładnego adresu w sieci. Wiecie, możecie na przykład nam napisać, że mieszkacie w Łodzi, Warszawie i tylko tyle. Tyle nam wystarczy. To już byłoby wszystko w naszym dzisiejszym odcinku. Jeżeli Wam się spodobał, to łapkujcie, subskrybujcie, dzwoneczkujcie, komentujcie i widzimy się już jutro. Pa, pa, całusy 102.